Jest bardzo dużo plusów i minusów. Minusy <laughs> są takie, że jesteś cały czas na widelcu i bardzo dużo osób ma już wyrobioną opinię na twój temat, tak naprawdę nie znając siebie w ogóle, bo to, co ja pokazuję w internecie, to jest tylko i wyłącznie muzyka. I ja nie rozumiem, jak ktoś może mieć wyrobioną opinię na mój temat, nie znając mnie i tylko, wiesz, słuchając muzyki, albo na przykład nawet przez wywiady. Dla mnie wywiady są, wiesz, ja bardzo lubię rozmawiać i lubię wywiady, ale czy jestem w 100%, wiesz, taka, jak ja jestem na co dzień? Nie, wiesz, jakby muszę mieć pewną granicę, której nie będę oczywiście przekraczać, no bo jakby każdy to ogląda, wiesz co chodzi, nie mogę być w 100% taka, jaka ja jestem, bo...
Mhm. Mhm. A też podczas wywiadów pojawiają się takie pytania, których pewnie nigdy nie chciałabyś usłyszeć.
Więc tak, dlatego więc ja mam inne podejście do takich rzeczy i to jest jeden chyba z największych minusów. I w Polsce to jest bardzo normalizowane, bo przez to właśnie jest dużo właśnie hejtu i dla mnie to jest mega dziwne.
Mhm. Ostatnio nawet Sarah James powiedziała, że ona nie rozumie, jak ludzie mogą hejtować jej wygląd, skoro ona ma 16 lat. Ona tak naprawdę jeszcze jest nastolatką, nie jest dojrzała.
No.
A to jest ulubione zajęcie Polaków, komentowanie innych.
No ale czemu ktoś w ogóle zwraca uwagę na to, jak ktoś wygląda?
<laughs>
Stara albo stary, ty wyglądasz tak i tak i jakby co ci do tego, jeżeli ja mam, nie wiem, albo stara, nie wiem, czy ma upięte włosy, czy ma rozpuszczone, jakby każda z nas wygląda inaczej, każda z nas jest piękna, jakby i to jest właśnie super, że wyglądamy inaczej, że się różnimy, że ktoś ma styl taki, a nie inny. No dlatego ja mówię, że w Polsce trendy są bardzo ważne i to jeżeli ty się ubierzesz tak jak ktoś na TikToku, to jesteś super, a jak nie, to nie jesteś super, jesteś złą osobą, że ubrałaś takie dżinsy, a nie takie.
To już nie jesteś super. Bo wszyscy noszą takie.
Nie, no ale wiesz co jest najgorsze? Że połowa tych osób komentujących i hejtujących są o wiele starsze.
Mhm.
I to jest mega dziwne, bo oni normalizują właśnie ten hejt, a właśnie oni powinni...
Być tym wsparciem, bo są dorośli.
No, dosłownie.